Cześć, tu Karolina. Witam Was w ten słoneczny dzień, jakże piękny, żeby przedstawić Wam nowy produkt marki Look Food. I są to chrupki drożdżowe CrispYeast. Chrupki te mają ogromne znaczenie w diecie kobiet w ciąży ze względu na bardzo wysoką zawartość kwasu foliowego, bo aż jeden i osiemnaście setnych miligrama na sto gram produktu. Kwas foliowy jest to witamina z grupy B i spożywanie go jest ważne nie tylko w okresie ciąży, ale także kiedy ją planujesz, ponieważ odpowiada on za układ nerwowy dziecka, który kształci się już w pierwszych tygodniach ciąży, kiedy możesz jeszcze o tym nie wiedzieć. Jest więc idealnie, kiedy w naszym ciele jest stały poziom kwasu foliowego. Chrupki CrispYeast odznaczają się wysoką strawnością, dzięki czemu kwas foliowy w nich zawarty jest szybko wchłaniany do organizmu. Co ważne, kwas foliowy nie ma żadnych skutków ubocznych, nie można go przedawkować, więc bez obaw możemy sięgać po tą smaczną i przede wszystkim zdrową przekąskę. Jest to świetny dodatek do suplementacji diety kobiet w ciąży.